Cześć, pokażę Wam dziś setup z dwoma lampami systemowymi i z takimi oto nowościami od firmy Rogue, od Expo Imaging. Tutaj mamy bardzo fajny snoot, najlepsze na świecie filtry żelowe do lamp systemowych, a to jest adapter do zwykłych speedlightów. Jak macie lampy typu V jeden, czy tam Profoto chyba A jeden, to to bezpośrednio już pasuje. Jest to na magnesik, bardzo fajnie działa. Jest to nowość, która w Polsce dopiero będzie, pewnie na dniach. Filtr bardzo łatwo można umieścić albo tu, albo tu. Cyk. Wszystko nam tutaj gra. I snoot ma potrójną regulację. Ja sobie dam troszkę szerzej, czyli zbliżę to, żeby ten otwór był troszkę szerszy. Bardzo y, łatwo można przewozić, bardzo łatwo się zakłada. Cyk, naciągamy i mamy założonego snoota. Dwie lampki systemowe. Jedna jako wypełnienie całości, czyli odbijam sobie ją od sufitu białego. Zapytacie, jeżeli nie macie sufitu białego, to wystarczy na czerwonym suficie nakleić biały karton i będziecie już mieli sufit biały. Więc jedna lampa jako wypełnienie yy, na pełnej mocy. Umieszczamy ją tak, żeby była wyżej nad modelką lampa i żeby też miała czas i miejsce rozproszyć się. Bardzo ważne, żeby ją odsunąć trochę od modelki, żeby wypełniła nam całą przestrzeń światłem. A druga lampka oczywiście bliżej. Snoot skierowany na twarz. Sweterek czerwony, zielonkawy. A tutaj, jak widzieliście, filtr niebieski. Red, green, blue. Połączymy sobie te wszystkie trzy kolory w całość. Jest z nami oczywiście, zapomniałem wspomnieć, Ola Bobek.
Myślałam, że zapomniałeś, jak się nazywam. Cześć.
<laughs> Więc myślę, że zdjęcia wyjdą fajnie, spektakularnie i będą Wam się podobać. Działam sobie na obiektywie Voigtlander dziewięćdziesiąt milimetrów A P O. Bardzo ostry. Obiektywy z serii A P O z Voigtlandera charakteryzują się bardzo dużą ostrością, bardzo dużą szczegółowością i pokrywają, ba-, mają bardzo dużą rozdzielczość, jeżeli chodzi o y, matrycę. Tutaj mam Sona siedem R trzy, więc jest matryca czterdzieści dwa megapiksela i ten obiektyw bez problemu sobie poradzi z tym. Yy, nadajnik I działamy. Przysłonę mam pięć sześć, I S O sto i czas, y, synchronizacji jedną sto dwudziestą piątą. Balans bieli wpisuję, y, na stałe pięć tysięcy pięćset kelwinów, bo producent podaje, że tak błyskają te oto lampy systemowe. Zresztą wszystkie lampy systemowe bły-, błyskają z temperaturą około pięć tysięcy pięćset kelwinów. I działamy sobie. Ostrość. Świetnie. Z filtrami żelowymi jest to fajne, że można naprawdę nimi się bawić, a te filtry, które oferuje firma Rogue, to są filtry, filtry Lee, które są stosowane w Hollywood. Są to filtry naprawdę najlepszej jakości i według mnie nie ma lepszej firmy na świecie, która produkuje filtry żelowe, y, na, do, y, filmów czy do fotografii. Świetnie. Dobra. Y, był przypadek, że nie wyzwoliła nam lampa, y, właśnie ta wypełniająca i to jest też, y, bardzo fajne, dlatego że przez jakby bardzo wiele też przypadków możemy dochodzić do bardzo ciekawych efektów. I tutaj zmniejszymy sobie la-, moc tej lampy, y, wypełniającej, dam, dajmy jedną trzydziestą drugą, żeby była dużo słabsza, żeby efekt tej lampy był jako światło główne, chociaż i tak wcześniej było to tak ustawione, ale żeby ta lampa bardziej teraz dominowała od światła wypełniającego. Super. Za mało jest teraz tego światła, więc dajmy sobie jedną ósmą. Zobaczmy. Jeszcze jest troszeczkę za mało. Jedna czwarta powinna już być fajnie. No i teraz zaczyna nam się robić taki fajny klimat. Bardziej mroczny. Troszkę nam ginie tło. Musielibyśmy użyć trzeciej lampy. Ja sobie wrócę jeszcze do pierwotnych ustawień i jeszcze raz zrobimy.
O tak teraz. Dobra, i, i swe-, sweterek sobie popraw. Zróbmy sobie jeszcze oświetlenie z żelem, ale zamiast drugiej lampy błyskowej, jeżeli byście chcieli pracować na niskiej przysłonie, na przykład rzędu dwa osiem, dwa zero, to użyjemy sobie jeszcze światła ciągłego, albo światła możecie użyć dziennego, pomieszać błysk światłem dziennym albo błysk z światłem ciągłym. Ta lampa idzie na pełnej mocy, jest to Glare One tysiąc pięćset D, czyli sto pięćdziesiąt watów. Odbite oczywiście od sufitu jako światło wypełniające, a tu mamy światło dalej z tym żelem, y, niebieskim na twarz. I zobaczmy sobie, jakie efekty z tego nam powstaną. Czyli mamy wypełnienie, y, światłem ciągłym, zmieniłem parametry, y, lampa tam idzie na mocy jednej trzydziestej drugiej, y, a światło wypełniające, tak jak wspominałem, na pełnej mocy. I S O podbiłem, żebyśmy więcej złapali światła zastanego, czyli mam I S O trzysta dwadzieścia, czas jedna sto dwudziesta piąta, yy, no i przysłona dwa zero. I zróbmy sobie kilka przykładowych zdjęć. Super. Świetnie. O, tak, tak. Jeszcze raz. Świetnie. Mam nadzieję, że taki prosty też setup, y, z żelem kolorowym i dwoma lampami systemowymi też Wam przypadł do gustu. Zainteresujcie się snootem. Jeżeli chodzi o firmę Rogue z Expo Imaging, y, filtrami żelowymi, bo naprawdę można bardzo kreatywnie, y, błyskać i jest to mar-, bardzo mobilne, zwłaszcza w fotografii ślubnej, fotografii portretowej, gdzie potrzebujemy się przemieszczać. Dzięki i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach.